Siema. W końcu nadszedł czas, że kończymy naszą miniserię odcinków związaną z graficznym interfejsem użytkownika. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób odbierać zdarzenia związane z JList oraz JCheckbox. Jeśli chcecie wiedzieć, jak, jak się coś takiego robi, zapraszam Was do obejrzenia tego materiału wideo. Dzisiaj nie będę tworzył zupełnie nowego kodu, tylko posłużę się już istniejącym kodem. Także mamy tutaj trzy metody. Obsługa wielu komponentów, przewijaj oraz twórz komponenty. Są to metody, które znacie z poprzednich odcinków. No i tak, może zajmiemy się, yy, zajmiemy się metodą przewijaj. Spójrzmy jeszcze raz, jak ona działa. Mamy okno przewijania, mamy, mamy cyferki, czyli naszą listę oraz pasek przewijania. To, co chciałbym dzisiaj zrobić, to jest, jest związane z odbiorem, odbiorem zdarzeń z tutaj z tego okienka przewijania. To znaczy, że kiedy sobie kliknę na przykład na siódemkę, to żeby siódemka była zaznaczona nie tylko tutaj w tym okienku, ale również tam, tam w kodzie naszego programu, żeby program wiedział, że ja zaznaczyłem siódemkę. No, czyli chciałbym zrobić tak, żeby ta siódemka była wyświetlona powiedzmy tutaj w naszej konsoli. Jak można coś takiego zrobić? Spójrzmy najpierw na, na nasz kod. Mamy metodę przewijaj, tutaj mamy cały nasz kod. Tutaj mamy action listenera do pola tekstowego. To, to na razie nie będzie nam potrzebne. Mamy przewijaj. Teraz trzeba by utworzyć kolejną klasę wewnętrzną, która będzie powiązana z, no właśnie, z, co my tutaj mamy, z naszą, z naszą listą, ponieważ to, y, ponieważ to na elementach listy będę klikał i to jakby te elementy listy będą dalej wywoływane czy przekazywane tam do, do składni naszego, y, naszego programu czy naszego kompilatora. No to utwórzmy sobie klasę wewnętrzną. Nazwę ją sobie na przykład Lista listener. Dodajemy słówko implements. No. I teraz tutaj sprawa ma się trochę inaczej niż, niż w przypadku przycisków, ponieważ w przypadku przycisków dodawaliśmy action listenera, a tutaj dodajemy coś innego. Wpisujemy nie action listener, tylko list, list selection listener, czyli to jest metoda nasłuchująca, czy zaznaczyliśmy element na naszej liście. Tutaj również musimy zaimplementować metodę. Mamy value changed. Dobra. Teraz, co należy z tym zrobić? Należy stworzyć specjalne, specjalne warunki. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Jeśli e kropka get value is adjusting, tworzymy zmienną pomocniczą. Teraz robimy rzutowanie na stringa i pobieramy element z listy. Lista kropka get selected value. Następnie wyświetlamy wszystko na, na naszej konsoli. Opcja. Tak wygląda nasz tutaj prosty warunek. Czyli jeszcze raz, get value is adjusting. Co to znaczy? To znaczy pobierz wartość dostosowującą się, coś, coś w ten deseń. Zmienna pomocnicza, tak jak wspomniałem, typu string. Rzutowanie na stringa elementów listy. Lista get selected value, czyli pobierz zaznaczony, zaznaczony element czy zaznaczoną wartość. A następnie, następnie yy, wyświetl na konsoli zmienną opcję, która jest stringiem. Dobra, mamy to utworzone. Teraz trzeba jeszcze y, połączyć, połączyć tą klasę z naszą, naszą listą w, w naszej metodzie przewijaj. Czyli mamy tutaj lista, dodajemy sobie lista. Tutaj, tutaj y, przebieg łączenia y, naszego listenera jest podobny jak w przypadku przycisków, czyli lista kropka add i mamy list selection listener. To jest ta opcja. New, tworzymy nowy obiekt, lista listener.
Sprawdźmy, jak to działa. Mamy nasze okno. Proszę zobaczyć. Klikam na elementy i te elementy wyświetlają nam się na ekranie konsoli. Jeżeli jesteśmy tutaj przy pasku przewijania, przy tej liście, to mogę od razu pokazać jeszcze jedną ciekawą metodę. Mianowicie w tym momencie jest domyślnie ustawiona opcja, która pozwala na, na wielokrotne zaznaczanie elementów. Jak, co to znaczy? To znaczy, że mam na przykład zaznaczoną piątkę, klikam Ctrl, szóstka, siódemka, ósemka. Jest kilka rzeczy zaznaczonych. No tutaj mi się akurat wyświetla teraz, same piątki mi się wyświetlają. Natomiast, jak sami widzicie, mogę zaznaczyć kilka elementów naraz. Można to zmienić. Można to zmienić, już pokazuję, jak to zrobić. Może być na przykład tutaj lista, kropka, set selection mode, list selection model, kropka i mamy, mamy opcję single selection, czyli pojedyncze zaznaczanie. Sprawdźmy. Wciskam Ctrl, się, się nic nie dzieje. Nie dzieje się tak, jak było w poprzednim przykładzie. Puszczam Ctrl, cały czas pojedynczo mi się zaznaczają. Wciskam Ctrl i cały czas mamy pojedyncze zaznaczenie. W porządku, czyli, czyli ta składnia działa. Dobra, kolejna sprawa, jaką chciałbym dzisiaj Wam pokazać, jest związana z, z komponentem o nazwie checkbox. Wyświetlimy sobie teraz inną metodę. Twórz komponenty. Mamy metodę twórz komponenty <clears throat> i, <clears throat> i mamy tutaj pole do zaznaczania. I teraz y, podobna sprawa jak w przypadku listy. Chcę zrobić tak, że gdy zaznaczę pole, to pojawi się informacja na naszej konsoli tutaj, że pole zostało zaznaczone. Jak coś takiego zrobić? No to po pierwsze trzeba utworzyć znowu klasę wewnętrzną.
Public class. Zrobimy sobie check box listener implements item listener. Czyli tutaj znowu jest y, kolejna inna sprawa. Coś podobnego, natomiast inaczej się nazywa. Mamy tutaj item listener, natomiast w, w liście było list selection listener. Natomiast w przyciskach było action listener. Czyli wszystko to jest podobne, ale ma inne, inne nazwy. Checkbox listener. I teraz tutaj robimy również bardzo podobnie jak w przypadku listy. Tworzymy zmienną pomocniczą, czy włączone, ustawiamy ją na wyłączone albo na, na false. Po prostu yy, tak książki tak podają, że tak powinno się robić, że domyślną wartością powinno być właśnie, że coś jest wyłączone albo że przyjmuje wartość false. No to sprawiamy, że jest wyłączone. Wyłączone. Następnie dajemy warunek if nasz checkbox, nasza zmienna, kropka is selected, czyli że jest zaznaczone. Jeśli jest zaznaczone, wtedy zmieniamy wartość naszej zmiennej na, na włączone. Dla lepszej czytelności użyję caps locka. Włączone. Następnie wyświetlimy nasze wyniki na ekranie konsoli. Pole jest plus czy włączone. Mamy to. To są nasze warunki. Teraz trzeba dodać, dodać do naszego checkboxa. Oczywiście trzeba go powiązać z tym listenerem. Więc tutaj jest nasz checkbox. Checkbox kropka add item listener new checkbox listener. Sprawdźmy, jak to działa.
Mamy nasze okno. Pole do zaznaczania jest odznaczone. Klikam. Jest zaznaczone i wyświetliło mi się na ekranie pole jest włączone. Odznaczam. Pole jest wyłączone. Włączone, wyłączone. Włączone, wyłączone. No, tak to działa. Jest również pewna opcja, która pozwala na programowe zaznaczenie pola. Pokazuję już, jak to wygląda. Checkbox kropka set selected, czyli ustaw zaznaczenie na, przyjmujemy, przyjmuje wartość boolean, czyli true. Teraz jak widać, nasze pole jest od razu zaznaczone. Odznaczam, jest wyłączone. Zaznaczam włączone, wyłączone, włączone, wyłączone. Tak to wygląda. To by było na tyle. Dziękuję Wam, jeżeli dotrwaliście do samego końca. To jest, to jest końcówka tej miniserii. Także, także to, co chciałem, to tutaj już pokazałem. Kolejne odcinki będą, będą związane już z kolejnym tematem. Także jak sami widzicie, temat związany z graficznym interfejsem użytkownika jest bardzo obszerny. Powstało z tego tutaj sześć odcinków, z czego każdy ma praktycznie ponad dziesięć minut. Także jest o czym opowiadać. Żeby to wszystko opanować, to trzeba naprawdę poświęcić kupę czasu, przećwiczyć kupę, kupę rzeczy, pisać, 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 jeszcze raz pisać, żeby to wszystko weszło tutaj w krew, żeby weszło w nawyk. No, dotrwaliśmy do... No, mamy sto dwadzieścia linii kodu, także tego kodu zaczyna nam przybywać. Ym, będzie zapewne jeszcze więcej. Yy, proszę zobaczyć, że teraz robimy naprawdę proste, prymitywne rzeczy. Jak, jak zajmiemy się rzeczami, które są bardziej wymagające, to będzie tego kodu dużo, dużo więcej. Yy, nie potrafię powiedzieć dokładnie ile, ponieważ sam się na tym nie znam. Natomiast no widać, że kodu przybywa, a te czynności, co teraz je wykonuję, to wcale nie są, nie są jakoś, na nasze dzisiejsze czasy nie są jakoś bardzo, bardzo mocno rozbudowane. Są to prymitywne rzeczy. Ale naukę trzeba kontynuować i, I trzeba to dalej robić. Dziękuję Wam jeszcze raz. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapek w górę oraz pisania komentarzy. No i co? Życzę miłego dnia i trzymajcie się do następnego. Cześć!